Czy wiesz, że Twoja moc, największa moc, jaką masz, jest zatrzymana w Twoim największym lęku? I teraz, żeby dostać się do tej mocy, dobrać, żeby ją uwolnić, należy popatrzeć na to, czego naprawdę się boję. I teraz jak to zrobić? Kiedy posiedzisz sobie, usiądziesz, pomedytujesz i przywołasz swój lęk, zapytaj siebie, co tam jest, czego się boję. Jak się to stanie, to co? A jak się to stanie, a jak tak będzie, to co? A gdyby tak się wydarzyło, to jakie by to było, jak bym się czuł? I tak dalej, i dalej, i dalej, aż się dokopiesz do tego, czego tak naprawdę się boisz. I kiedy pozwolisz temu być, pamiętając o tym, że jest to tylko uczucie, emocje, stan, że to się nie dzieje naprawdę, chociaż mózg reaguje tak, jakby to rzeczywiście było teraz, to oswajasz ten lęk. Być może odblokujesz go w ogóle i nie będziesz już się tego bał, bała, ale dopuścisz do siebie swoją moc. Bo kiedy dotykasz tego ciemnego, trudnego, to możesz dotknąć tego jasnego w sobie bardziej. Tu bardziej i tu bardziej. I tu bardziej, i tu bardziej. I następuje proces wznoszenia mocy.